Dzień dobry, internauci. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to drugi dzień wiosny i z tej okazji może, żeby zacząć moje mm, krótkie wykłady o zmianach klimatu, będę mówił o przyczynach wprowadzenia przez Unię aktualnej polityki klimatycznej. Otóż historia zaczyna się w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku, wtedy kiedy rządy w Wielkiej Brytanii objęła, objęła Margaret Thatcher. Yy, miała wtedy ogromne problemy ze związkami zawodowymi górników. I chcąc sobie jakoś z tym problemem poradzić, zwróciła się do naukowców brytyjskich z apelem: ozłocę was, jeżeli mi dostarczycie dowodów, że węgiel kamienny i jego spalanie jest zagrożeniem dla naszej cywilizacji. No i naukowcy brytyjscy znaleźli takie argumenty dla Margaret Thatcher. Otóż wykorzystali badania szwedzkiego naukowca, który wiązał ocieplenie, które zaznaczało się w północnej hemisferze, ze spalaniem paliw kopalnych, w tym węgla kamiennego. No i zaczęła się kariera I P C C, organizacji, która zaczęła dostarczać dowodów o tym, że globalne ocieplenie, które tak nazwano, które było tak de facto regionalnym ociepleniem, jest spowodowane przez spalanie paliw kopalnych. Rewolucja, <clears throat> rewolucja technologiczna, przemysłowa rozpoczęła się praktycznie dopiero w, pod koniec dziewiętnastego wieku, ale ocieplenie klimatu zaznacza się od dwu, ponad dwustu pięćdziesięciu lat. Mam taki wykres sporządzony przez panią profesor Lorenz z Instytutu Gospodarki Wodnej i Meteorologii, z którego wynika, że temperatury powietrza w Warszawie zwiększały się od końca osiemnastego wieku i zwiększają się do, do czasów współczesnych. Czyli Wzrost temperatur powietrza w Warszawie rozpoczął się grubo wcześniej, przed rewolucją przemysłową, z którą można wiązać rosnące emisje dwutlenku węgla do atmosfery pochodzące ze spalania paliw kopalnych. No i na, na tej kanwie oświadczenia Margaret Thatcher, że, że dostarczy pieniędzy na badania naukowcom, którzy będą lansowali pogląd o wpływie człowieka na ocieplenie klimatu, zaczęła się na całym świecie wielka hucpa związana z, z tymi stwierdzeniami o wpływie człowieka na zmiany klimatu. Tymczasem, tak jak mówiłem wcześniej, ocieplenie, ocieplenie, które zaznacza się w Europie i Ameryce Północnej, jest ociepleniem regionalnym, bo, w, bo jest rejestrowane przez stacje meteorologiczne, które w wyniku rozwoju aglomeracji miejskich znalazły się w pobliżu właśnie tych wielkich aglomeracji, a nawet i w ich centrum. I stąd rejestrowały rosnące temperatury, które wynikały z oddziaływania tych ogromnych aglomeracji na pomiary temperatur w tych stacjach meteorologicznych, które znajdowały się bliżej centrów przemysłowych. No i to, można powiedzieć, wszystko spowodowało właśnie te poglądy o tym, że globalne ocieplenie jest związane z emisją dwutlenku węgla powodowanego przez cywilizację człowieka. Moje badania dostarczają argumentów na to, że to wpływ grawitacyjny Układu Słonecznego, jego obiektów, planet, wpływ Księżyca, grawitacyjny Księżyca powoduje zmiany pogody, zmiany klimatu, które są cykliczne i zaznaczają się w całej historii ludzkiej cywilizacji. Wiele, wiele set, wiele set tysięcy lat temu, właściwie nawet można powiedzieć, że milionów lat temu rozpoczęła się w Europie epoka oziębienia klimatu, która zakończyła się, która zakończyła się epokami lodowymi. Lodowce nasunęły się na Amerykę Północną, Europę Północną i sięgały aż do podnóża Karpat w Europie, w Polsce.
W, w czasie tych zlodowaceń występowały okresy ociepleń, które trwały mniej więcej dziesięć tysięcy lat. Podczas tych ociepleń temperatury powietrza, temperatury notowane przez klimatologów przekraczały współczesne temperatury. W tamtych czasach na pewno nie było cywilizacji przemysłowej, na pewno ten globalny wzrost ocieplenia podczas interglacjałów, czyli epok ociepleń, nie można wiązać z, z działalnością człowieka. W związku z tym uważam ten argument Unii Europejskiej o wpływie człowieka na ocieplenie klimatu za bezzasadny. To na tyle, dziękuję. Mała dygresja do mojej poprzedniej wypowiedzi. Otóż, jak wspominałem, podczas zlodowaceń występowały okresy interglacjału, czyli ocieplenia, które trwało mniej więcej dziesięć tysięcy lat. Tych ociepleń było wiele w historii zlodowaceń. Współcześnie, po ostatnim zlodowaceniu, które w Polsce nazywamy północno-bałtyckim, mamy nowy okres ocieplenia, który nazywamy holocenem. Ten okres trwa już około dziesięć tysięcy lat i prawdopodobnie się już kończy. Bardzo prawdopodobne jest nadejście następnego zlodowacenia. Teraz jeżeli chodzi o przewidywania, gdzie ono nastąpi. Ono nastąpi prawdopodobnie na terenach Azji Wschodniej, Syberii Wschodniej i tam należy spodziewać się w nadchodzących latach, przy czym czas nadejścia tego zlodowacenia jest nieznany. Najprawdopodobniej zacznie, zacznie się ono za kilka, kilkadziesiąt lat. Nastąpi postępujące ochłodzenie klimatu, które doprowadzi, doprowadzi do narastania lodowców w tej części globu. Tak więc prawdopodobnie mamy okres oczekiwania na następny glacjał, który będzie kataklizmem dla Azji Wschodniej i wschodniej Syberii. Czas jego nadejścia jest niewiadomy. Wymaga to dalszych badań naukowych.